Złote myśli. Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu. Złote myśli.
Życie jest jak uczta, a większość nieszczęsnych frajerów umiera na niej z głodu, napisała niegdyś Rosalind Russell. Czy wobec tej złotej myśli jeszcze dziwi cię fakt, że nie tylko w powieściach większość ludzi uwielbia kreować w swoim życiu melodramaty, łzy, zdrady i powroty? Im gorzej, tym lepiej. Szlochają, patrząc żałośnie w lustro i zjadają resztki z uczty biesiadników z Olimpu. Czy wiesz, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w poważnym dorosłym życiu ignorujesz swoje słodkie tajemnice i szalone tęsknoty. I masz przy tym świetne wytłumaczenie. Moje życie to stres, pogoń za pieniędzmi, ściganie się z czasem. Czy może być jeszcze gorzej? Pytasz, choć powinieneś o tym porozmawiać sam ze sobą.